Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę następnego tygodnia. Dzisiaj od 27 stycznia do 2 lutego, czyli przechodzimy do następnego miesiąca, miesiąca luty, który będzie bardzo interesujący, nie tylko pod względem aspektów na niebie, ale także aury. Słońce aktualnie do 19 lutego znajduje się w znaku Wodnika i z impulsami energii znaku Wodnika chodzi o to, aby każdy z Was podkreślił swoją odrębność, podkreślił i dostrzegł swoją indywidualność, oryginalność oraz nietuzinkowość. Tymczasem w znaku obok Saturn jest połączony z Plutonem. Ta epokowa koniunkcja trwa cały rok i będzie wpływała na nasze zmiany wewnętrzne i zewnętrzne, na zmiany naszej świadomości. Wszystko to, co nie jest prawdziwe, ma być odrzucone, a zostaje tylko to, co jest prawdziwe, co jest trwałe, co jest stałe, co ma substancję i przede wszystkim opiera się na prawdzie. Ze wszystkim tym, co nie jest aktualne, co nie pasuje do Ciebie lub też inaczej, jeżeli odnosi się do Ciebie to, kim nie jesteś, trzeba będzie do końca roku 2020 z tą konstelacją odrzucić. To, co nam nie służy, ta substancja, o której mówię, z punktu widzenia psychologii jest przede wszystkim, aby być autentycznym, aby być prawdziwym, czyli kto ma odwagę teraz skonfrontować się przede wszystkim ze swoją prawdą, ze swoją wewnętrzną prawdą, będzie nabierał razem z Jowiszem w znaku Koziorożca mądrości i wykorzystywał swoją prawdę, swoją autentyczność do tego, aby się spełnić życiowo. Tak? Czyli pierwszeństwo mają przede wszystkim osoby, które są szczere, które są naturalne, które są prawdziwe. Myślę, że po wielu poradach wiele osób tak naprawdę ma masę prawdziwych talentów, które do tej pory nie wykorzystuje i razem z tą konstelacją, pomimo że konstelacja jest trudna, że konstelacja jest destruktywna, wielu osobom pomoże tutaj powrócić przede wszystkim do siebie. Słońce w znaku Wodnika będzie przyświecać do 19 lutego przede wszystkim wodnikom, wagom, bliźniakom, baranom ustawiając się w opozycji do lwa oraz strzelcom.
27 Wenus w znaku spirytualnych ryb ustawia się w kwadracie do Marsa. Ten aspekt rozpoczyna się już od bardzo ważnego nowiu 24 w znaku Wodnika. Wenus w kwadracie do Marsa, Wenus w znaku ryb szuka przede wszystkim połączenia spirytualnego, połączenia duchowego, szuka miłości bez końca, szuka i pragnie miłości bez granic. Mars działa tutaj impulsywnie w znaku Strzelca, to jest spontaniczne działanie skierowane do przyszłości, a Wenus chce przede wszystkim tego romantyzmu, połączenia intuicyjnego czy też duchowego. Konflikt można tutaj ominąć, czy też konflikty w relacjach wszelkiego rodzaju można ominąć w ten sposób, że pozostajemy szczerzy, że pozostajemy prawdziwi, że nie oszukujemy, że mówimy prawdę i też, że nic nie ukrywamy. Czyli należy akceptować to, co jest, przedstawiać to, co jest, trzymać się faktów. Analizowałabym real i nie opierała się przede wszystkim tylko na wizjach czy tylko na wyobrażeniach. 27 lutego czarna Lilith opuszcza znak ryb i przechodzi do znaku barana, gdzie pozostanie do 21 października 2020. Lilith jest symbolem niepodlegania. Lilith jest symbolem autentyczności, sprawiedliwości, niezależności i tego, co w życiu wybieramy. Przechodząc do znaku barana, będzie przybierała jego energię i tak jak gdyby cechowała się bardzo dużą siłą, bardzo dużą ekspresją. Także jeżeli chodzi o aspekty, które będzie tworzyła do 21 października 2020, Lilith pozostanie przez 6 miesięcy, ostatnie 6 miesięcy roku 2020. Mars będzie w Baranie, czyli Lilith będzie tutaj bardzo długo szła pod rękę z Baranem, następnie ustawiała się w kwadracie do Saturna i Plutona, ale także do Jowisza w znaku Barana. W znaku Barana będzie buntownicza, będzie walczyła o swoje prawa, cechuje ją impulsywność, cechuje ją agresja, czasami złość, walcząc przede wszystkim o swoje pragnienia, o swoje życzenia, przede wszystkim dodając odwagi. Jeżeli nie będzie się z czymś tutaj zgadzała, nie będzie się zgadzała na to, aby abyście wchodzili w jakieś podlegania. Czarna Lilith do października 2020 sprzyja baranom, lwom, strzelcom, bliźniakom, wodnikom, ustawiając się w opozycji do znaku wagi, aby te znaki zodiaku nie zrezygnowały ze swoich marzeń, aby wyszły z podlegania, aby nie rezygnowały z siebie, aby nie kapitulowały przed celem, ale właśnie walczyły o swoje pragnienia i swoje życzenia. Znaki kardynalne, czyli koziorożce, raki, barany oraz koziorożce, raki, wagi i barany, razem z Lilith od 27 mają nie wchodzić w jakieś połowiczne układy czy też kompromisy, ale słuchać się Lilith, która będzie dawała właśnie odwagi do obrony swoich zdań, do obrony swoich wizji, do obrony waszych ideałów, a jeżeli się tutaj z czymś nie zgadzacie, wychodzić właśnie z połowicznych, nieharmonijnych układów, nawet jeżeli trzeba coś poświęcić. Dla wszystkich innych Lilith pomoże przede wszystkim w znaku barana mówić nie, jeżeli coś nie pasuje, jeżeli coś nie jest zgodne prawdą, jeżeli będziecie w uzależnieniach, jeżeli to nie pozwala Wam się spełnić, jeżeli ogranicza to Waszą autonomię. Także 27 stycznia Wenus w znaku Ryb po nowiu Wodniku łączy się z Neptunem. Z jednej strony jest to aspekt wysoko spirytualny. Wenus szuka tutaj w znaku Ryb przede wszystkim czułości, jedności dusz, nieziemskiej miłości, łączy się ze wszystkimi istotami razem, duchowo i spirytualnie. Gdy jedne znaki zodiaku, a to będą ryby, raki i skorpiony oraz koziorożce i panny, będą tutaj fruwać na chmurce numer 7, jeżeli chodzi o miłość, o relacje, o partnerstwa, a może i także z pieniędzmi się tutaj na pewno uda. Tak, panny, strzelce, bliźniaki i ryby drugiej dekady muszą tego dnia uważać, ponieważ Wenus przy Neptunie jest to niestety aspekt odczarowania. Tutaj trzeba uważać, bo można być albo oszukanym, to jest aspekt także różnych intryg, czy też emocjonalnego chaosu. 28 lutego Mars ustawia się w kwadracie do Neptuna. Mars w znaku Strzelca do Neptuna, który jest w znaku Ryb. Jeżeli woda ustawia się w kwadracie, czyli w niekorzystnym aspekcie do ognia, nic tu z tego nie wyjdzie, tak? Czyli jest to przede wszystkim źle skierowana energia, jest to też aspekt właśnie tendencja strat, tendencja oszustw, złych wyborów. Uwaga tutaj na odżywki, na alkohol, także może dojść do jakichś zatruć, ale przede wszystkim uwaga na kłamstwa i jakieś intrygi. Najlepiej jest razem z tym aspektem, czyli z kwadratem Marsa energii do Neptuna, skierować przede wszystkim fokus i swoją energię na kreatywne prace, na prace artystyczne, na aktywności spirytualne czy fantazyjne. Wtedy nie możemy nic źle zrobić. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do kolejnych wideo. Zapraszam do porad. Informacje znajdują się pod wideo lub na mojej stronie www.astroveritas.com. Życzę wszystkim wspaniałego tygodnia i wszystkiego dobrego.